By the twenty-fifth century, Earth's resources were ravaged, consumed, exhausted. Desperate and on the verge of extinction, we cast out into the void of space and discovered rich new worlds waiting to be cracked open and stripped bare. All of Earth became devoted to this effort. The planet crackers were built, the U S G Ishimura the first and most famous. Planet cracking became routine. Its spoils kept us alive. Eventually, greedy eyes fell upon Aegis seven. Restricted for centuries for reasons unknown, greed and corruption saw to the demise of caution. There, buried beneath the surface, an artifact, the Red Marker, long lost and long forgotten. The religion I once called my own had found its holy grail, the key to human immortality. Or so we thought. It did not bring salvation.
Witness the conviction of a true believer!
It brought doom. Marker bred insanity, murder, and chaos. It bred necromorphs. Those who escaped the planet fled to the safety of the orbiting Ishimura.
This is Shuttle C S O four. The colony's overrun. We can't go back.
The scourge released upon Aegis seven came with them. Within hours, the Ishimura went dark. The corporation dispatched a small repair crew to check on its investment.
Seems like everyone was trying to pack in a hurry.
Among the crew was an engineer, Isaac Clarke.
Isaac, it's me.
He had something special aboard the Ishimura.
I wish I could talk to you. I'm
In the darkness, Isaac found death and the red marker.
It was not holy, it was not alien, it was man-made. And it could be used to stop the outbreak. Isaac also found Nicole.
Thank you, Isaac. I always believed in you.
Dead by her own hand, she was an apparition of the marker. Isaac engineered his escape, but everything else was destroyed. Three years later, he wakes in a hospital on Titan Station, an EarthGov metropolis on Saturn's largest moon. Isaac has survived, but his mind is no longer safe, for the marker changes all.
Cześć, siemano, tutaj Suert. No i zagramy sobie dzisiaj w kontynuację hitu z dwa tysiące ósmego roku w Dead Space dwa. Ta gra powstała trzy lata później, w dwa tysiące jedenastym. Została stworzona przez to samo studio Visceral Games pod patronatem wydawniczym Electronic Arts. No czego można się spodziewać? Można się spodziewać w zasadzie tego samego, tylko będzie tego wszystkiego o wiele więcej, o wiele lepiej, o wiele ładniej. To gra bardziej nastawiona na akcję, ale horror pełną gębą. Zaczynamy nową grę. Poziom trudności wybieramy normalny i lecimy.
Isaac, are you there? Come in, Isaac. Oh, God, <laughs> I'm so sorry, Isaac. Look at the time difference. I'll, I'll call you back later.
No, no, it's okay. It's okay. <clears throat> How you doing?
Good. You're right, Isaac. The Ishimura is a great ship. I am so lucky to be serving aboard her.
Enjoy it while it lasts. You know they're gonna decommission her next year.
Isaac, thank you
For what?
for just pushing me to do this. I mean, if it weren't for you, I never would have made it this far, because you made me stick with it.
I'll just remember I'm giving you up for six months so you can do this.
You know what? We must be getting out of range of their relay. Isaac? I- Isaac, can you hear me? Look, I'm gonna call you back as soon as I can, okay?
Isaac! Isaac! You were drifting away for a moment there, Mister Clarke. I believe you were telling me about your nightmares that you've been having. About your dead girlfriend. What was her name?
Nicole.
I didn't want it to end like this. I really wanted to see you again. Just once. I loved you. I always loved you.
Yes. Nicole Brennan. She was a senior medical officer stationed aboard a Planet Cracker-class vessel.
The Ishimura.
U S G Ishimura, yes. Part of a mining operation on Aegis seven. I understand communications went down shortly after their arrival. You were part of the repair mission. A mission for which you volunteered, am I right? What did you find aboard that ship, Isaac?
They found something.
What did they find aboard the ship, Isaac?
The marker.
Did you have contact with this marker? It made you see things, didn't it? Things you didn't want to see.
It spoke to me.
And what did it say, Isaac? What did it say to you, Isaac? Isaac! Isaac, can you hear me, Isaac?
Isaac. Isaac, can you hear me? Dana, I found Isaac Clarke. Repeat, I have him.
Great work, Franco. Be careful. He's been out a long time.
Oh, yeah. Okay. Good, good. Steady, steady, steady. We gotta get you out of this straitjacket. Where, where am I? All right, I, I know you're confused right now. I can explain everything, but you gotta trust me, okay? Listen, you're in terrible, terrible danger.
O nieźle, koszmar zaczyna się na nowo. To w jakimś tutaj szalonym tempie. Jezus Maria, gdzie my tu mamy w ogóle uciekać? O Jesus Christ. Nic nie zrobię, nic nie zrobię poza biegiem. Ale mnie zaskoczyło to totalnie. Ja pierniczę. Koszmar powrócił, nie, Jezus Maria. Ja pierdziule. Już na samym początku taka akcja. Oh shit. Chyba chwila spokoju, chwila oddechu. No to nieźle, co? Ale już widać, że jest to niebo o niebo ładniej, bardziej filmowo. Widzimy twarz w końcu. No i Isaac też mówi. Potrafi chłopak gadać.
No, to się narobiło. O proszę. Pierwszy moment na zapis. Zapisujemy. Dokładnie tak jak w pierwszej części. Twórzmy sobie drzwi. No, mam nadzieję, że w końcu znajdziemy jakąś broń, jakiś kombinezon. O, Jesus Christ! Ja pierdziule! Ale akcja. Nie wiem, czy tu coś było, nic tu nie było. Ale akcja, niech to szlag. Oho, oho. Jest chyba jeszcze straszniej niż w pierwszej części, o Jezu. Ja pierdzielę, co to ma być?
This is Director Tiedemann to all project personnel. I want the key subjects terminated and the facility scrubbed. This is not a drill. Tiedemann out.
No, wcale się nie dziwię, że takie podejście do sprawy. Nie wiadomo, gdzie tu iść. Ależ początek, ja pierdzielę. Koszmar na, jak na U S G Ishimura. Isaac Clarke. Pokój obserwacji.
Strauss, extension one five eight.
Zapomniałem na wstępie wspomnieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Spolszczenie pobrałem ze strony Graj po polsku. No, chłopaki po raz kolejny zrobili kawał dobrej roboty, jak widać.
It hurts. It still hurts.
Yes, I'll schedule you for another session tomorrow.
Gdzie my mamy iść, cholera?
No, no, I, I don't think I'm ready.
Tutaj.
I think I can take another session. I don't.
There. First thing tomorrow. Now let's talk about what you saw today.
Tam chyba nigdzie nie zejdziemy.
Come on, Strauss. I'm here to help you.
It was black. Deep black and glowing red with symbols.
Jakiś oddział psychiatryczny, my też tutaj trafiliśmy.
Symbols whispered to me.
And what did the symbols whisper to you?
Posłuchamy chwilę tego.
Strauss, what?
It was just sharp. It was just sharp, but it put so much stuff in my head, so much shit in my head. There's no more room for anything. I can't remember what she looks like. I can't remember what she...
The symbols, Strauss! What did the symbols tell you?
They told me that it wasn't my fault. I didn't kill him. They didn't deserve this, and I didn't deserve this. Fucker.
Put Mister Strauss back in stasis, adjust his medication up thirty milligrams, and we'll try another session first thing in the morning.
Dobra.
Subject is Nolan Stross, extension one five eight.
Wygląda na to, że podczas tutaj, kiedy my byliśmy w śpiączce, to coś tutaj się wydarzyło. No coś takiego jak na U S G Ishimura. Otwierajmy te drzwi, przechodzimy dalej. Kurczę, o niebo lepiej. Patrzcie, dwa tysiące jedenasty rok, ale wygląda to prześwietnie. I to lubię. No, gra chodzi płynnie, płynnie, naprawdę mega. Jakiś kolejny koleś. O Jezus Maria, gościu!
Come on, man.
Patient four. I remember you. <laughs> Tideman said we, all the key subjects need to be eliminated, terminated.
Listen.
What's one more?
Listen to me, man.
<laughs> Will it matter?
Listen to me! Matter! We can both get out of here. Just, just cut me out of this straitjacket.
No one's getting out of here alive.
No one. Don't do it.
Ja pierniczę.
There's no escaping from what I've done.
Take it easy, buddy.
<laughs>
Just take it easy.
Ale koleś.
Debris is red. It's red. There's a health pack and a flashlight in that wall locker. You should grab them.
No nieźle mnie nastraszył.
Go ahead. Take it. I won't be needing it anymore.
Bierzemy. Mała apteczka. Odnowienie zdrowia. Dobra. Latarka. A jak używać latarki?
Isaac, we're all gonna burn for what we did to you.
Okej. Ja pierdzielę, gościu se rozciachał. Podciął se gardło. Ale koleś. Bycie szlak. Dobra, na razie <laughs> mamy latarkę. Lekko się uleczyliśmy. Odnowione zdrowie. Jeszcze gdzieś na pewno znajdziemy kombinezon. No jakąś porządną broń. Oho.
Clarke! Isaac Clarke, is that you?
Who are you?
My name is Dana. I'm the one trying to rescue you.
Why? What's going on?
You're suffering from a unique form of dementia, Isaac. Something you contracted on Aegis seven.
How do you know that? How do you know all this about me?
Your dementia will kill you. But if you can get here, I can treat you and get you to safety.
Why should I trust you?
Because I'm not the one shooting at you.
Fuck.
Just follow the route I'm sending you.
Śliczniutka. Nawet bardzo. Trochę przypomina Kendrę. Ciekawe, czy ona nas nie robi w konia. Tego się dowiemy prędzej czy później. Jezus Maria, <laughs> w tej windzie, kurde, ciemności. Okej. Latareczka. O proszę, też nam tutaj wskazuje, gdzie możemy się udać. Lokalizator przytrzymaj R S. No to to już rozpykałem. Dobra, na razie to też taki samouczek. Nic nam się nie powinno tutaj stać <laughs> dziwnego. Ja pierniczę, gdzie tam coś przejechało na wózku czy coś. Kurde, tu nie przejdę. Co mam zrobić? Czyżbym tutaj musiał wejść? No dobra, tutaj mi pokazało, jak celować. No to ja wiem już, jak celować. Jezus, taką latarką tu mam łazić? Jesus. Dlaczego tu nie ma światła, ludzie? Ja pierniczę, ile trupów. Jezus Maria, zwariowaliście! Ja pierdzielę. Dwunasta. Takie gówno mnie wystraszyło. Idźcie w cholerę. No dobra, to gdzieś przeszedłem. To idziemy tu. Przeszliśmy naokoło. Kolejne miejsce na zapis. Będziemy ze wszystkich <laughs> korzystać. Jeżeli to tylko możliwe. Nadpisać, nadpisać. Oczywiście, dobra, tu jest trochę więcej światła. Otwórzmy te drzwi. Mhm. Są tu stwory, które reagują na światło, nie sądzę. Teraz to normalnie jak w Resident Evil. Ja pierdzielę, no graficznie jest pięknie, to lubię. Mi się podoba, aż, aż chce się grać. Woda leci, sama się odkręca. O Jesus, co to było? No, nasz kolega dalej ma schizy. Chyba jeszcze większe na, niż na Ushimura. Ishimura, przepraszam. No dobra, poczołgamy się tutaj tędy. Jakiś szyb. Jezus Maria, przestańcie. Za dużo tego powoli to będzie mało straszne, jak co chwila tu coś będzie wyskakiwać. Człowiek nie zdoła się uspokoić, a tu już.
Dobra, tu chyba będziemy mogli wstać. O! O shit.
Isaac, what happened? Are you alright?
Why are you helping me?
If Tideman finds you, more people will die.
Including me.
Not if you follow my route.
I don't like this.
You don't have to like it. Just hurry before you get locked in.
Świetnie, że nasz bohater może się w końcu odzywać, że on coś mówi. Nie jest tylko takim typowym robotem. Teraz będzie można bardziej się wczuć w tę postać. Co to jest? Dezaktywacja. Co on tu robi? Aha. A, proszę. Wyceluj, wciśnij B, by łama-, łapać przedmioty. Aha, okej, mamy kinezę. <laughs> I R T, żeby rzucić. Szybę rozbiłem. Jezu. Tam biegnie to gówno jakieś. Oh shit. Czy ja nie mam żadnej broni teraz? Co, rozbiłem szybę? Jezu, gdzie to jest? Szybciej, kurde, gościu. <laughs> Ja pierdzie... Szybko! Jezu, jedź, jedź, jedź. O Jezus Maria, odnowienie zdrowia B. Ja pierdzielę, no to, to już było straszne. No dobra, chyba tam musimy iść. Oh shit. Jezu, tu nie przejdę. Nie wiem, kogoś walę, nie wiem kogo nawet, ja pierniczę. Gdzie ty jesteś, gnoju? Idzie tu. Jezu, pokonałem ich czy nie? Ja pierdzielę, chyba tak. Odnówmy sobie zdrówko. <laughs> Jesus Christ. Ja zacząłem w to grać, już żałuję i już żałuję do jasnej cholery. Dobra, bierzmy kredyty, wszystko nam się potem przyda. Jezu, jakie dźwięki. Idźcie w cholerę.
Tu coś jeszcze mamy. Już tam się coś odzywa. Ewidentnie, ale nie widzę tego. Dobra. Jest mała apteczka. Dobra, mamy coraz więcej apteczek. Mamy szmal. Jeszcze brakuje nam porządnej pukawki. No dobra, ale okej. <laughs> Okay. Ja już chcę to wyłączyć, kurde. Miało być więcej akcji, to jest więcej akcji. Wciśnij R B, by pozyskać, pozyskać przedmioty ze zwłoki pojemników. Kopnięcie, dobra. Sterowanie jest dokładnie takie samo, muszę sobie je tylko przypomnieć. No i po to też jest ten cały samouczek. Walka wręcz. No dobra, to to już rozgryzłem tam. O. To już rozgryzłem tam. Jezus Maria. Ktoś wrzeszczy o pomoc. Tu jest jakiś koleś. Oho. Tam się do niego dobiera. O, shit w mordę. Tu mi coś pokazuje. Kurde, jestem w stanie go pokonać, czy nie? Chyba na razie nic mu nie zrobię. Dobra, on tam sobie leży, niech se leży. Energia plazmowa. Co mi z energii plazmowej, jak ja nie mam, kurde, broni? Tu jeszcze coś jest. Oho, chyba będzie strzelanina. Dobra, idźmy do tego kolesia, bo się nadziera.
You! You! Thank God! Please, come help me!
Może on tutaj będzie miał jakąś broń.
Jesus, man! Help me!
No dobra, już.
Help me!
Calm down.
Zatrzymaj cięcie.
Is that a tissue laser? A plasma cutter?
Piła plazmowa, o właśnie. Oho.
What the fuck are you doing?
O Jezus Maria. Dobra, ale mamy to. Ja pierdzielę. W końcu. O Jezu. W końcu można się bronić. Idą następni. Jezus Maria, no. Ja dopiero zacząłem w to grać do jasnej cholery, uspokójcie się. Fucking shit. Ech. Chyba wszystko.
Dobra, to tego może w ten sam sposób muszę rozwalić. No. I po kłopocie o to chodziło. Trochę mało tej amunicji. Już latarki nie mamy. Dobra, bo to nam też robi za latarkę i super. Z tą pukawą się lepiej czuję.
Isaac, it's Dana. You have to dismember the creatures to stop them.
I know.
No to raczej wiem.
I've had a lot of practice.
Just try to stay in one piece.
Thanks.
No. A raczej będę się starał do jasnej cholery. Co tu jest do zrobienia? Są jakieś drzwi. To włazimy. Mamy zapis. I przejście przez to. Okej. Dobra, gierka zapisana. Jedziemy dalej. Ja myślę, że jak na jeden odcinek to na, na razie wystarczy, aż mi się głos tutaj jąka z emocji. No trochę się działo, jest nieźle, chyba jest nawet bardzo dobrze. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Cześć!